Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony flashPL, a to jest filmik, w którym pokażę, jak ułożyć kostkę 2 na 2. Będziemy stosować dwa algorytmy. Pierwszy z nich wygląda następująco. L, U', L', U. L, U', L', U. I to, jeżeli będziemy to stosować na ułożonej kostce, tak jak teraz, i teraz robimy ten algorytm, oczywiście kostka nam się ułoży. Dobrze, czyli to był pierwszy algorytm. Drugi algorytm i ostatni wygląda następująco. On jest troszeczkę trudniejszy, więc sobie go zapiszcie czy coś. Dobra, więc patrzcie. Tak, i on wygląda tak. Teraz go powtórzę. Do tego momentu dojdziemy później, ale to teraz go powtórzę, ten algorytm. Na dół. Dwa razy ten w lewo. Dobrze, czyli to był ten algorytm. Dobra, czyli tak. Teraz pokażę, jak ułożyć kostkę. Dobra, więc wywalimy sobie kostkę. Dobra, niech będzie. Dobra. Teraz tak. To jest metoda dla początkujących, czyli początkującym się powinno udać. Dobra, więc tak. Wybieramy sobie jeden kolor. W moim przypadku to będzie biały. I który? Na przykład ten, tak? Ten narożnik ma trzy kolory. Biały, zielony i czerwony. Czyli szukamy takiego białego narożnika, który ma w sobie zielony lub czerwony. No ten nie bardzo, bo nie ma zielonego ani czerwonego. Ten już ma czerwony, czyli teraz musimy własnymi umiejętnościami tak dopasować, żeby ten znalazł się tutaj. Dobra, jest. I tutaj jest ważne, bo tutaj jest teraz ten bloczek, żeby był ten sam kolor. To jest bardzo, bardzo ważne. Teraz kolejny. Albo z zielonym, albo z niebieskim. Ten mamy z zielonym. No to teraz musimy to tak zrobić. Dobra, pasuje. Czekajcie, ten wywalę, żeby... O. Dobra, czyli mamy z zielonym. Teraz kolejny, czyli tylko jeden został, czyli musimy go już włożyć. To jest też umiejętność trzeba.
Włożyć, dobra, i włożone. Teraz tak. To jest bardzo ważne, pamiętajcie o tym, żeby wszędzie tutaj były te same kolory bloczków. To jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Dobra, teraz tak. Teraz mamy, co jest naprzeciwko białego, żółty, czyli ten. Dobra, czyli no. Teraz tam, gdzie mamy żółty, o tak jak tutaj, który chcemy włożyć tu, czyli tak jakby musimy obrócić ten klocek o tak jeden. W lewo, w prawo znaczy. No i wtedy by było dobrze. No ale to właśnie i tutaj jest potrzebny ten pierwszy algorytm. Trzymamy lewy kciuk na miejscu, gdzie chcemy włożyć kolor i wykonujemy ten algorytm. Ten pierwszy. Aż się włoży. Włoży się. I pamiętamy o tym lewo, bo to jest bardzo ważne. Lewo. Dobra. Teraz każdy by zrobił tutaj i by to robił. Nie, wcale to jest największy błąd. Samym dołem podjeżdżamy. I żółty jest na narożniku. Chodzi mi o to, żeby był na narożniku. Jeżeli jest na narożniku, to robimy to. A jeżeli jest już tak włożony, to dobrze, albo tak jak tutaj było, to też robimy i tak jak tutaj jest, też robimy. Nie robimy wcale tak, tylko tak. Jak teraz. A, i pamiętamy, żeby nie tak robić tutaj, tylko podjechać tym pod to miejsce naszej pracy. To jest nasze miejsce pracy. I wykonujemy ten algorytm. Góra, prawo, na dół, lewo, góra, aż się włoży. Góra, prawo, na dół, lewo. Tutaj już nie jest tak ważne to lewo. I teraz tak. Teraz nam się ułoży jedna ścianka, druga ścianka i powinna się ułożyć trzecia. Jeżeli trzecia się nie ułoży, to wykonujecie ten algorytm dwa razy, który teraz pokażę. Jeżeli ułoży Wam się ścianka trzecia, to trzymacie ją z tyłu, tą, którą drugą układaliście do góry i białą, no to będę mówił w moim przypadku, czyli tą do góry, żółtą tamtą z tyłu, żółtą do góry i białą na dół. I wykonujecie ten drugi algorytm. A jeżeli nie ma tej drugiej, trzeciej ścianki, to trzymacie tak samo jak teraz, tylko że po prostu nie ma tej trzeciej. No to bez różnicy, czy tak, czy tak, czy tak. Tylko żeby był żółty na górze. Dobra, i wykonujecie ten algorytm. Żółty na górze, biały na dole, tamta ścianka z tyłu. Ten drugi. Na dół, prawo, na dół, dwa razy tylną w lewo, góra, przednia w lewo, na dół, dwa razy tylnią w lewo, góra, góra, I dojeżdżamy, żeby już tą kostkę ułożyć. Tak. Dobra, czyli kostka jest ułożona. Jeszcze raz pokażę wszystkie te rzeczy. Dobra. Robimy białą ściankę, tak? Że pamiętamy, żeby wybieramy sobie jeden, na przykład ten, czerwony lub niebieski. Ten ma czerwony, czyli musimy go tam włożyć. To już wasza umiejętność po prostu. Teraz kolejny, niebieski lub zielony. Ten ma niebieski, no to musimy go tam włożyć. Dobra. I ostatni, to już naprawdę jest wasza umiejętność, w tym już nie pomogę. Dobra, i teraz o, akurat nam wyskoczył przypadek tak jak wtedy. No, trzymamy kostkę, bez różnicy, czy zaczynamy tutaj, czy tutaj, no. I robimy algorytm. Lewy kciuk na tym, co chcemy włożyć. Jest żółty, więc go wkładamy tutaj. Tutaj tego nie robimy, bo żółty już jest dobrze. I wykonujemy algorytm. Góra, prawo, na dół, lewo. Aż się włoży. Góra, prawo, na dół. I to jest naprawdę bardzo ważne, żeby podjechać tym lewo. I teraz nie robimy tak, co już przypominałem, tylko samym dołem podjeżdżamy w to miejsce. To jest nasze miejsce pracy. I wykonujemy znów ten algorytm. Góra, prawo, na dół, lewo. Prawo, na dół. Aż się włoży. Góra, prawo, na dół. No to lewo już nie było konieczne. No i znów mi się akurat ułożyła trzecia ścianka. A jeżeli wam się nie ułoży, to tak jak mówiłem. Po prostu trzymacie żółtym do góry, białym do dołu i układacie ten, robicie ten algorytm. A i wtedy nie ułoży się kostka, tylko właśnie zrobi się ta trzecia ścianka. O tak. No i teraz trzecia ścianka z tyłu, żółta do góry, biała na dół. I wykonujemy algorytm. Na dół, prawo, na dół, dwa razy tylną w lewo, góra, lewo, na dół, dwa razy tylną w lewo, góra, góra i kostka jest ułożona. Dobra, teraz zrobię, może zrobię jakiegoś solwa. Mój czas to średnio około 8-9 sekund.